Cześć, witam w swoim kanale. W tym filmie pokażę Wam, jak posadzić winogrono. Jak widzicie, moja sadzonka jest już dość sporych rozmiarów. Powinna być już teoretycznie posadzona dużo prędzej do gruntu, ale nie było czasu, zawsze coś było ważniejsze. Ale nadszedł czas, żeby w końcu posadzić. Więc w tym filmie pokażę Wam, jak posadzić winogrono z sadzonki, którą sami wyprodukowaliśmy. Ja tą sadzonkę dostałem od rodziców, ale nie na ten temat film. I tak, jak się w ogóle do tego zabrać? Ja już mam tutaj dołek wykopany. Dołek ma średnicę trzydziestu do czterdziestu centymetrów. Ogólnie dwie szerokości łopaty i głęboki jest na około pięćdziesiąt centymetrów. Dlaczego taki głęboki? Ponieważ pod winogrono dobrze jest dać albo kompost, albo obornik naturalny lub też granulowany. Ja będę dawał obornik naturalny. Mam już tutaj przygotowany. Jest to ten sam, którym nawoziłem pomidory, nawoziłem, e, <coughs> nawoziłem papryki. I tak, wlewam około dwóch litrów tego oto obornika do dołka. Czekam delikatnie chwilę, aż e, wsiąknie cały obornik. Gleba, w jaką należy sadzić winogrono, to najlepiej rośnie w piaszczystej, w piaszczysto-gliniastej, w takiej, która łatwo przepuszcza wodę. Jest po prostu przepuszczalna. P H między sześć a siedem. Stanowisko. Stanowisko dla winogrona musi być słoneczne, najlepiej słoneczne i osłonięte od wiatru. Moje winogrono będzie sadzone akurat w, na stanowisku słonecznym. Teraz mamy wieczór, jest już, więc wieczorem będzie w cieniu. No nie mogłem, nie miałem jak wybrać innego miejsca takiego, żeby po prostu ono było cały czas na słońcu. Ale to, <coughs> to nic, będzie rosło na takim. Prawie już wsiąkło, więc zasypujemy obornik ziemią w jednym bardzo ważnym celu, żeby odseparować korzenie od obornika. Zwykły obornik naturalny jest zbyt ostry i może popalić korzenie i zniszczyć roślinę. W przypadku obornika granulowanego nie ma aż takiej obawy, w przypadku kompostu też nie, ale jeżeli będziecie sadzić przy i będziecie dawać pod korzeń obornik naturalny, pamiętajcie, żeby nasypać około pięciocentymetrową warstwę, żeby oddzielić. Jak roślina będzie potrzebowała składników, wtedy sobie po nie sięgnie, wyhoduje sobie korzenie, które sięgną po prostu nawozu i go pobiorą.
I obor-, obornik wsiąkł. Tutaj jeszcze spójrzcie. Podczas produkcji sadzonek było wsypane pod spód kamyki, żeby odseparować nieco roślinę od wody po podlewaniu. I teraz jak sadzimy? Sadzimy około pięć centymetrów głębiej niż mamy podłoże. <clears throat> Sadzimy dlatego tak, żeby zrobi-, wytworzyła się naturalna niecka, która przyda nam się do podlewania. Teren nie jest zbyt, zbyt ekstra, ale winogrono sobie świetnie da radę. I na koniec, po zasypaniu dołka, obficie podlewamy. Dlatego, że jest, z powodu, że jest bardzo ciepło, ja pod tą winogrono podleję aż dziesięć litrów wody. W pierwszych miesiącach, tygodniach przed ukorzenieniem należy regularnie podlewać, żeby roślina nam nie padła po prostu, żeby nie uschła. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania i oglądania innych filmów. Na razie, cześć.